Zapraszamy do apartamentu.
No witam.
Komisarz Igor Wiśniewski, Komenda Stołeczna Policji. Mordo, za co garujesz? No, mnie to nikt nie wspiera. Nawet matka się na mnie wypięła. Muszę żreć, co dają.
Ochyda.
Ja jestem tu w wyniku nieporozumienia. To nie potrwa długo.
<laughs> Jestem ojcem Hirka. O co chodzi?
Dobrze, Marcin Dębosz, Katarzyna Kowalik.
Katarzyna Kowalik.
Tak.
Co się dzieje? Zaraz, podejrzewacie mojego syna, że napadł na nauczycielkę?
Słyszeliśmy, że źle się o niej wypowiadał.
Był w domu.
Proszę powiedzieć, czy się znały?
Nie, Nadia nie chodziła do szkoły Hirka. Ona miała swoje problemy.
To znaczy?
Od lat cierpiała na depresję, leczyła się w różnych ośrodkach, ale niestety bezskutecznie. Poddałem się, rozwiedliśmy się lata temu. Sam zająłem się opieką syna. Ona popełniła samobójstwo. Pański ojciec padł ofiarą gangu trucicieli emerytów.
Co takiego?
Działają na terenie Warszawy i okolic. Wyszukują osoby starsze, samotne, mające problemy finansowe i nie stroniące od alkoholu. Jest gryps do ciebie.
Co, liścik od ukochanej?
Nie gnoja!
Olek! Olek,
Jest jeszcze Jagoda Jurek.
Za korony blask, za piastowski szczep, Wielka Polsko, my twe dzieci na życie i śmierć.
Powiedz, co ci ryje łeb, kokaina, stres. To, że jarasz, jarasz od samego rana jazz. Seks z kurwami, woda, woda, narkotyki, pierdolone pliki, szybka flota, liczysz, liczysz i zostajesz z niczym. Znów afery, milion przyczyn. Znowu wybrałeś kiera. Znowu urwał ci się film i znów dzwonisz do dealera. Tanim dziwkom drzwi otwierasz. Znów wybrałeś kiera, znów wybrałeś kiera.